Jak miło się siedzi na takiej trai, wypieszczonej, wypielęgnowanej. Ale ja przy niej nie muszę robić, bo to robi właściciel. I to jest cały urok mieć takiego rumaka szor. Trzeba go pieścić, dopieszczać, gładzić.
Żeby dawał tą przyjemność jazdy później.
Wydawał przyjemność.
Na razie.
Sprawdza motor przed zlotem. Wszystko musi być sprawne. O, świetnie.
Dobrze.
O, cześć Mietek.
No witam Boguś, patrz, teraz sobie taki kupiłem, zobacz, fajny?
Ty, no super.
Może być, nie? Niedrogo trafił mi się trochę poczyściłem.
No co, jedziemy się gdzieś przejechać?
No, masz czas teraz?
No to poczekaj, zaraz wyprowadzę traję.
To weź wyprowadź traję, rozumiesz, tego i tego, no.
No chodź, chodź na kawę, chodź.
Kawasaki.
Chodź na kawę jeszcze.
Dobra, jak mnie zapraszasz, to idę.
No.